Misericordias Domini in aeternum cantabo. Misericordias Domini in aeternum cantabo. Ja, Jezus Chrystus Król, wlewam swą miłość Bożą w każdego kapłana, biskupa, który z wielkim oddaniem, wielką miłością głosi i będzie głosił swe kazania. Dam mu wytrwania w dobrym stanie kapłańskim i łaski. Moje królewskie berło błogosławi kapłanów i biskupów, którzy się ofiarują Chrystusowi Królowi. Moje serce królewskie jest bardzo gorące i silne. Przytulam wszystkich gorliwych kapłanów, biskupów do swego boskiego serca. Wlewam w kapłanów łaski, którzy są prawdziwymi przyjacielami Chrystusa Króla, głosicielami Jego Słowa Bożego. Niech Duch Święty obejmie swą łaską Bożej siły, którą dał kapłanów, kapłanom Bóg Ojciec, Bóg Syn, Bóg Duch Święty. Maryja Królowa Polski niech otoczy swą opieką każdego kapłana, który jest posłuszny Jezusowi Chrystusowi Królowi, wiecznemu kapłanowi, który głosi Słowo Boże Chrystusa Króla. Moje królestwo nie ma końca, które się nigdy nie wyczerpuje. Jest wielkim owocem Bożego miłosierdzia. Zanurzam kapłanów, którzy głoszą o Chrystusie Królu w swej najdroższej krwi i obmywam ich, umacniam tą wylaną najdroższą krwią, aby nie bali się głosić tych słów, że Jezus Chrystus Król jest Królem całego świata i danym Królem Polski przez Boga Ojca dla całego narodu polskiego i Kościoła. Duchu Święty, napełnij me serce miłością. jeden a. Przyjdź, Duchu Święty, napełnij me serce miłością. Proszę powtórzyć.
Powtórzmy. Przyjdź, Duchu Święty, napełnij me serce miłością. Ulecz mnie skruchą, obdarz nadzieją Twoją napełnij mądrością. Ulecz mnie skruchą, obdarz nadzieją Twoją napełnij mądrością. Godni kustoszowie tego świętego miejsca, ojcowie kanonicy lateraneńscy, bliscy mi duchem, bo ojca kustosza, ojca Józefa znam. Pochodzi z południa Polski, ze Sidziny, ziemia makowska, no to jesteśmy jedno ciało. Czcigodny profesor Ryłko, wasz ojciec, sprawił, że dzięki niemu poprzez pięć minut szczęścia historii stałem się notariuszem procesu diecezjalnego beatyfikacyjnego Rozalii Celakównej. Więc jestem ojcom dozgonnie wdzięczny za tę nominację przez waszego profesora. Ale zanim do kazania przejdę, znajdźmy sobie wszyscy wspólnie pieśń, podam numer trzydzieści dwa i niech ona będzie taką pieśnią przewodnią czasu naszego triduum, bo metodę pracy ustaliliśmy, nikomu z nas się nie spieszy. Po tośmy tu wszyscy przyjechali, by siedzieć u stóp Matki Bożej. A pieśń na czasie, bo jutro jest dzień papieski. Wszyscy wrzeszczą o papieżu, a o wielu rzeczach zapominają, o czym on mówił. A on w tej pieśni był zakochany za moich czasów oazowych, lata siedemdziesiąte. On nam mówił pieśni Barki, zawsze prosił, byśmy mu tę oto pieśń śpiewali. Więc my w ten sposób tu z Gietrzwałdu włączamy się w cudowne wołanie modlitewne w dzień papieski zwiastunom z gór. Zwiastunom z gór, stopom ich cześć, bo niosą nam radosną wieść. Tę wieść, proszę powtórzmy, zwiastunom z gór, stopom ich cześć, bo niosą nam radosną wieść. Tę wieść, pokoju dar, wśród życia dróg przychodzi już władać Bóg. Królem Królem Bóg, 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 Królem Bóg. Podaję plan na myśli przewodnie kazań. Będą to zasadnicze trzy moje wystąpienia. Dziś, jutro o dwunastej i wieczorem o osiemnastej. Przyczyna sprawcza tych moich rozważań to jest zdarzenie z soboty. Z tej to soboty, jadąc na rekolekcję do Dębna, do ręki mi się dostał medalik cudowny Matki Bożej, w którym jest, są cztery znaki masońskie. Szczegóły podam jutro bliżej o dwunastej, ale żeby wiedzieli, że diabeł mnie sprowokował i powiedziałem: bratku, nie ustąpię cię, trafiłeś na górala. Metodycznie do tego kazania jestem przygotowany na podstawie trzech lektur, które Państwo powinni gdzieś znaleźć i przeczytać. A mianowicie pierwsza to są orędzia Pana Jezusa do kapłanów skierowane na ręce włoskiego kapłana, prałata, księdza Ottaviano Micheliniego. Objawienia z lat tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt piąty siedemdziesiąt dziewiąty. Do końca był kapłanem wiernym Kościołowi i Pan Jezus przedstawił mu cały dramat Kościoła, co zrobiono w Kościele na Zachodzie. Czyimi rękoma i jak. I Pan Jezus daje wytyczne, co robić, aby uratować Kościół. Cztery tygodnie temu siedziałem ukryty głęboko w Dolinach Alpejskich i wziąłem z sobą tę oto książkę. Stefano Gobbi, do kapłanów moich najdroższych synów, orędzia Matki Bożej. Brałem ją kilka razy do ręki i za gruba i nie leżała mi treść. Nie mogłem czytać. Od przyjaciół i od różnych grup dostałem już pięć, one wszystkie leżały. I tam w Alpach, przygotowując się do sympozjum o Chrystusie Królu, gdzie pod płaszczem i opieką biskupa Żywieckiego Tadeusza Rakocza odbyło się sympozjum Oto Król nadchodzi, intronizacja dziś czy jutro, jak tu natrafiłem na te ślady, zachęcam każdemu, by to przeczytał.
A o przekrętach i kombinowaniu diabła, co on z nami robił, to mi już dobiła Gloria Polo trafiona przez piorun. To powinien każdy przeczytać jako czytanie duchowe, by wiedział, co go później czeka. To są przyczyny sprawcze moich myśli i moich tu bieżących rozważań z wami. W tych dniach w Piśmie Świętym ponatrafiałem na róż, różne zdarzenia. Wczoraj u sióstr Katarzynek odprawiałem sobie mszę ku czci Wincentego Kadłubka, wielki historyk. I pierwsze czytanie było następujące. Inaczej jest z tym, który duszę wkłada w rozważania nad prawem Najwyższego. Badać on będzie mądrości wszystkich starożytnych, a czas wolny poświęci proroctwom. Zachowa opowiadania ludzi znakomitych i wynikać będzie, wnikać będzie w tajniki przypowieści.